10. dzień sierpnia, kolejny dzień Mistrzostw Europy. Jesteśmy w bułgarskim Samokowie. Dla nas będzie to niezwykle istotny dzień z tej racji, że dzisiaj do gry wchodzi Igor Cygan-Jakubowski, a więc aktualny mistrz Unii Europejskiej, pięściarz, który ma przecież wspaniałe wspomnienia z Bułgarią, bowiem w ubiegłym roku w Sofii wywalczył ten prestiżowy tytuł, tytuł, który dał mu rozstawienie. Dzisiaj także druga walka naszego kapitana, naszej Pantery, świetnie spisującego się Tomasza Jabłońskiego. Tomasz Jabłoński rywalizował będzie z Leonem Czartoi ze Szwecji, a w pierwszym swoim pojedynku wyeliminował Dmytro Treciaka z Finlandii. Na walkę Tomka możemy zaprosić od około godziny 15:30 polskiego czasu. Z kolei Igor Jakubowski, jego przeciwnikiem Albańczyk Christian Demaj, wielokrotny mistrz swojego kraju, uczestnik Ligi World Series of Boxing, walczył w Mexico Guerreros, zresztą na rozkładzie ma Polaka Krzysztofa Kowalskiego podczas meczu z Hussars Poland. Igor wie, jak ma boksować, jest raczej rozluźniony, pewny siebie, mówi przede wszystkim lewa ręka, przede wszystkim dystans, nie dać rozkręcić się Albańczykowi. I Igor, i trener, i chyba wszyscy spodziewamy się, że Demaj ruszy od pierwszego gongu ostro na Igora, ale jesteśmy dobrej myśli, liczymy na dwa zwycięstwa, liczymy na to, że nasi pięściarze pojawią się w ćwierćfinale, no i perspektywa medalowa będzie już bardzo blisko.